Siemanko, nagrywamy kolejny odcinek z Toca World. Wchodzimy sobie teraz do Toca World. Zaciął mi się coś tak przed chwilą telefon. Ogólnie odcinek nagrywam rano.
Toca Boca.
No, przyciszę może. Pominiemy, pominiemy sobie intro. Okej. Zapomniałam wam wczoraj powiedzieć, ale będzie tylko dziesięć części Toca World. Chodzimy sobie. A właśnie, e, pokażę wam tego miksa. I jeszcze wrzuciłam filmik na osiemnaście plus, przepraszam. Będą dwa filmy. Bo wczoraj się mi coś tak nie wypalił za bardzo. Okej, a tak wygląda. Tak ładnie. To jakie ładne ciuchy. Ja bym chciała mieć tylko mm, z tym jednorożcem lub z tą chmurką. Okej. Serduszkami sobie weźmiemy. Patrzcie, takie na przykład tutaj charaktery można sobie zrobić. Jestem ciekawa, czy też będę mogła takie coś zrobić. O tak, ja ziemia, ziemia. Zobaczymy sobie. O nie, ziemi nikt nie chciał. Okej. Poradzę zawsze możecie mi mówić. Jufra home. Możemy sobie na przykład robić takie tam różne, bardzo ładne, polecam. Takie tam. Więc wychodzimy sobie z tego i nagrywamy odcinek. Odcinki będą trwały od, od jeden do dwudziestu minut, coś takiego. Do dwudziestu będzie max. Wchodzimy. Wchodzimy, skończyliśmy z dół, więc zaczynamy znowu. Wchodzimy na studia poranne. Pracujemy w sklepiku.
No więc czekamy sobie. Jesteśmy. Skończyliśmy na mnożeniu, więc zaczniemy teraz na... Nie na geografii. Od języka polskiego. Dobra, tam to coś pisze na niby. Okej, już koniec lekcji. Dobrze, proszę pani. Już możemy zacząć. Pakujemy się. Właśnie musimy zjeść, napić wody też musimy. Chowamy te rzeczy. Wszystkie. Do widzenia. Wychodzimy teraz do pracy. Jesteśmy teraz, wam będę stopowała. Okej, wchodzimy. Do pracy wchodzimy teraz. Czekajcie, może najpierw jeszcze odłożymy tam plecak mój. Okej, kto przychodzi? Chyba ten chce przyjść. Cześć, ja poproszę mm, wodę. Dobrze. Już się robi. Ale on był chyba spragniony. Okej. On gdzieś tu. Właśnie ja bym chciała jeszcze sobie takie coś kupić. Stwierdzam, że to jest przepiękne, kochane moje. Okej, to, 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 to dostaniesz to. Co tam jest z tyłu? Co to jest? Ale fajne to coś być.
Ja to chcę mieć też. Obrabowujemy sklepik. Sklepik. Okej, ja stąd ogólnie zmykam. Biorę swój kubek do domu. Wszystko z kaczką. Maskotka szkolna, nawet kaczka. Okej. Poczekajcie, ja wam tutaj zastopuję. Okej. Wzięłam, wyszłam z tej szkoły. Idziemy ogólnie sobie do domku naszego kochanego. Stopuję wam. Jesteśmy już. Tu mamy nasz przepiękny obraz. Okej, wchodzimy. To tak. Okej. Ogólnie tutaj też sobie będziemy kładli na przykład to sobie położymy tu. Kubek idzie. Napijemy się z mojego kubka. Chowam go sobie. Właśnie ta lampa, nie wiem, ja jej wcześniej tam nie widziałam. Ja, ja tak mówię wam na serio, ja, ja jej wcześniej tam w ogóle nie widziałam. Ja dopiero przed chwilą się zorientowałam, że taka lampa tam w ogóle jest. Takie coś istnieje w Toca World. Woda widzę, że też jest fajna. Woda będzie w lodówce. Nie z nabiałem, tak jak to we wcześniejszym filmiku mówiłam. Okej, tak, siadamy sobie i będziemy oglądali teraz telewizję. La la la, wiadomości, takie tam rzeczy turniej jak hamburger tutaj będzie, tu widać w ogóle. Muszę zaadoptować kota w ogóle jeszcze. Muszę zaadoptować kota i parę ps, koty i psy. Idę zaadoptować koty i psy. Zatrzymuję wam. Okej, ogólnie jesteśmy w takim, takim domku. Co nie? Domek potrzebuje telefonu w ogóle też. Co ma tutaj jeszcze takiego ciekawego? Ja chcę globusa. Hmm. To biorę. To biorę jeszcze. I to.
Okej, ten zje te jajka. O Boże, jakie to głośne. Pakuję tam koty. Psa. Psa. To biorę te figurki. Czy te jedzenie. To jeszcze stroje, nie stroje. Okej, bierzemy to. Cały kosz tutaj dla niej. Drugie. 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 Pausuję wam. Okej, już jesteśmy w domu. Sorki za chwilę przerwy. Trochę mi się tak telefon zaciął. Biorę wszystkich ich. Wchodzimy sobie ogólnie to piesek, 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 kotek, kotek, piesek, piesek. Posłanie będzie leżało może tu. Tak, tutaj będzie leżało posłanie. Mam taki ładny prysznic. Kibelek. <laughs> Okej. Jedzenie mam tu. Jakby gdzie ono jest? Musimy ją wziąć. Ty i tu mu. Jej, mam koty i psy. Tutaj to jeszcze będzie. Sorki jeszcze za taką chwilę przed rozpakowywuję tą torbę. Fajne pudełko. Rozpakowywałam. Rozpakowywałam. Okej, teraz tak maluję. Tak ładnie weźmiemy o tak. Jeszcze tutaj wieszak na razie. Zobaczę, czy to będzie działało. Raz mi zadziałało, może teraz będzie mi jeszcze działało. Hmm. Serduszko chcemy.
Poczekajcie. Okej, nie chcę mi się wcisnąć. Będzie. Okej, trochę jestem zmęczona. Jest już noc. W grze. Musi ona iść spać. Okej, śpi sobie, śpi, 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 śpi. Tak creepy słońce muszę znaleźć. Słońce jest bardzo, to słońce jest bardzo creepy. Mhm. Wstaje. Wychodzi. Ubiera się na dzisiaj. Ale fajnie, okej. Dzisiaj mamy dzień wolnego, jest sobota. Sorka, coś mi się zacięło. Malujemy się trililili, bili bili. Pomalowana jestem już. Kończymy odcinek. Pa.